Dzień dobry, dzień dobry. Dzisiaj jest 1 stycznia 2020, poranne godziny, znaczy już po 10. I dzisiaj plan dnia to jest zdobycie Monte Gozzi. Jest to ta górka, na którą mam codziennie widok. Dzisiaj jest troszeczkę chłodno, rzeźko, ale o to chodzi. Dobra, do później. Zgarniam ze sobą tylko banany i herbatę. Tak, właśnie tutaj zmierzam na ten szczyt. Jadę drogą D81 w kierunku Piany. Później będzie w prawo na rondzie na Appietto. Droga w kierunku Appietto. Tak, dzisiejszy cel. Cześć, właśnie jestem na parkingu. Tutaj przy kościele. To jest miejsce, gdzie zaczyna się szlak na Monte Gozzi. Tam jest Appietto, gdzie byłem poprzednio. I tutaj zaczyna się szlak. Więc ruszam. Wiem, że będzie gorąco w tym stroju. Około godziny, półtorej godziny na górę. Więc pierwsze 5 minut podróży, a ja już łapię zadyszkę. Appietto, parking i panorama na Ajaccio. A ja jestem dopiero na początku drogi. To nawet nie jest połowa drogi, ale i tak jest zajebiście.
Jestem zmęczony. Idę dalej. A tu jest właśnie lotnisko dla paralotniarzy. Tutaj właśnie z tej skarpy sobie startują dość często w sezonie. Też kiedyś o tym myślałem. Chwilowo ten plan zawiesiłem. Kto wie, może kiedyś sobie o tym przypomnę. Póki co na razie w to nie idę. Chociaż chciałem latać, ale może kiedyś. Padłem w trans. Idę. Słucham nagrań jeszcze z Sahary, bębnów berberskich. No i idę. O niczym nie myślę. Już jestem na pierwszym etapie punktów widokowych. Tutaj już jest piękne urwisko. Zaraz tam przejdę. I panorama. Pięknie, pięknie. Naprawdę robi wrażenie. Zasłużyłem na wodę, na herbatę i na banana, ale pewnie z bananów z plecaka <laughs> wyjmę mus bananowy, bo poupychałem wszystko do plecaka. Będzie mus a la banan. Łapki w górę, jak jesteś ze mną. Ha. A ja idę się męczyć dalej. Zdobyłem punkt widokowy. Teraz zasłużona herbata z bananem. Chwila odpoczynku. I idę dalej. Zdrówko. Zobacz. Zobacz, właśnie o tym mówiłem. O tej całej panoramie, którą widać. I co? Było warto? Ja uważam, że tak. I to jest fajne, bo ludzie z dziećmi tu przychodzą. Więc ten szlak, on nie jest trudny. Po prostu trzeba iść swoim tempem. Jak takie małe dzieci przychodzą, widzę czteroletnie, pięcioletnie, to tobie też się na pewno uda, bez problemu. Przedzieram się przez burz. Nie żartuję. Idę tam. Tam idę. Po prostu nie ma takiej mocno udeptanej ścieżki, więc może być tam fajnie.
A ty co dzisiaj robisz? Śpisz? Poprawiasz piwem? Czy siedzisz na kanapie? A może ruszyłeś się i jeździsz na moto gdzieś, zwiedzasz albo chodzisz? Daj znać, koniecznie. Przeważnie wszyscy idą sobie na punkt widokowy popatrzeć. No ja teraz idę na szczyt góry. Bardzo fajne schodki naturalne, taki trening na nogi. Dzisiaj świetna sprawa. Bo dzisiaj oczywiście na siłowni nie byłem, więc sobie rekompensuję wycieczką. Jeszcze trochę do celu, ale już niedużo. Jeszcze tylko kawałeczek. Dobra, odpocznę, łyk wody przez filterek świeżej. Udało się, udało. Sukces. To było postanowienie noworoczne, które pierwszego dnia zrealizowałem. Więc co będzie dalej? Okej, moja przygoda <clears throat> noworoczna już dzisiaj się powinna skończyć. Jest po 15, więc zaczynam schodzić, bo będzie to jakieś półtorej godziny. Więc do później. Ogólnie nie chodziło mi o to, żeby pokazać wszystko, tylko po prostu, żeby zainteresować, ponieważ nie da się oddać tych całych widoków w obiektywie. Teraz akurat pod słońce to też pewnie nie będzie tak fajnie widać. Więc to jest szlak prosty, skoro ludzie z pieskami, z dziećmi tutaj chodzą. Więc ty też dasz radę. Na pewno, wierzę w to. Przychodzę do motocykla i co widzę? Widzę klucze w bagażniku. No, ale tutaj nic się nie dzieje. Tu nie ma takiego złodziejstwa. Słuchajcie, co ja wyprawiam. Zostawiłem kluczyki od motocykla włożone w kufrze. I tak cały czas przez te ponad 3 godziny sobie siedziały w kufrze w motocyklu. A jeszcze lepiej. Przypiąłem kask po prostu spięciem, ale tylko sam ze sobą, nawet do kierownicy go nie przypiąłem. No, troszeczkę zmęczony jestem po nocy. Po prostu niewyspanie. Ale to jest Korsyka. Tutaj w takim miejscu nikt tego nie ruszy. Po prostu.